Stream. I teraz na to konto mb.pl, nie, .156. I teraz czy jest to konto? O, jest. Masz?
Nie, nie widać.
To masz tam jakiś ten, jak wpisujesz, to masz taki auto, nie? Auta.
Jakie auto?
Kurde. My by, a bez kropki, 156.
No tak.
My by 156 i zjeżdżasz trochę na dół. No i tam to nie widać. U mnie widać.
Okej.
Możesz może ten, wyjść, wejść.
No poczekaj chwilę.
W ogóle chyba mi mikrofon ogólnie się nawet zepsuł. Muszę zobaczyć. Halo, halo. Halo. A nie, działa mikrofon. Ale cicho jest mikrofon. Albo przez to, że gadamy, jest cicho.
Dobra, jestem.
Co widać?
Nie mogę wejść.
Dać ci linka?
Nie, to będę grał w Brawl.
Właśnie, trzeba tutaj w ogóle bazę zrobić. Dobra. Ukośnik baz... Nie. Ukośnik państwo o... Nie, nie będę jeszcze, muszę ten... Dobra. Ostatnie rzeczy muszę wziąć. Tutaj muszę skrzynkę zrobić. Bo zaraz tu za 3 godziny wszystko zniknie. Wyby. Dobra. Skrzynka i tutaj wszystko wkładamy. Nie no, czemu nie możesz grać?
Przydałby mi się. Dobra. I to zostawiam sobie też. Dobra. Kto chce mnie zabić za 3... Nie. No to tak. Baza. Nie wiem, czy to ja, czy ktoś ogólnie... A ten home. Jak ktoś jest na live'ie, no to jak chce ktoś kupić, jak w to gra ten... Jak to się nazywa?
Kordy spal.
Spawner szkieletów. Czekaj. Polecam kupić. Bo taniej nigdzie na rynku nie ma. Za 15 tysięcy. Tylko dzisiaj promocja. No żartuję, nie tylko dzisiaj. W sensie tak, tylko dzisiaj. No, no, no. Wszystkie skrzynki muszę zbierać. Przydadzą nam się. Zabieramy tą bazę, niszczymy.
Weź ją całą spal.
Nie, no nie, nie będę aż tak chamski.
Pal ją.
Nie będę palić Żydów. Znaczy co?
Boże, wylej jedną lawę, co ci szkodzi? I tak to nasz był team.
Chłopie, jedną lawę. Nie będę na nich używał jednej lawy.
W sumie racja. O, jestem debilem.
No jesteś, znaczy co? Na szczęście aż tak głośno ci nie słychać. Nagle ten, czasem ten ty.
Słuchaj.
A! Nie, bo ledwo mnie słychać ogólnie.
Aha.
Kupię ci. Nie no, zostawiam. Dobra, będę łaskawy i zostawię im, wiesz co?
Co?
Trzy z takiej kości zostawię im chyba. Ej, teraz będziemy mogli rosnąć drzewa mączką kostną, jednak nie, im nie zostawiam.
No właśnie.
Dobra, zostawiam im jakieś ten... Wiaderka, nie wiaderka. Nie, 27 kości im zostawię. I kilka skrzynek i crafting im zostawię. I żartuj. No dobra, zostawię im.
Tak, ja jestem idiotą, wezmę dwa hity i się wywaliłem.
Wiem! Wiem, co ja muszę wziąć. Na pewno. Całą podłogę tą. Bo ona jest przepiękna ta podłoga. Nie?
Trzcinę weź.
No trzciny? Hopie. Trzciny to my mamy bez... Od dostatku. No nie wiem, jak to się nazywa.
Pod dostatkiem.
Pod dostatkiem, no.
Nie no, czemu Igor nie grasz? Musiał dzisiaj. Nie mógł w poniedziałek. Się jutro. A nie, w poniedziałek nie. We wtorek. A nie, we wtorek nie. W środę. O, w środę.
<laughs>
A nie, wtedy też mogłem. W czwartek. O, w czwartek. No. Nie mógł w czwartek. Nie, bo w tamte gry akurat mogłem grać, więc w sensie w tamte dnie mogłem grać.
Ale ja mam lagi w BS-ie.
Kurde, a masz jakieś inne w ogóle urządzenie niż telefon przy sobie? Oprócz komputera?
No nie.
A, czyli nie wiesz, czyli nie masz jakiegoś, co ja robię tam. Nie no, sprzedam koordynaty, nie dość, że bazy, której właśnie gryfuję, tylko podłogę jeszcze, to ten, o matko, to tam też jest spawner. Sprzedam kordy, tylko za 15 tysięcy, promocja. Ej, można się promować w ogóle na tym?
Na czym można chyba.
Zobaczę na regulaminie. Czekaj. Regulamin. Ogłoszenia nie. O, regulamin, o. Reklamowanie serweru. Okej. Zabronione jest spamowanie floda. Nie wiem, co to jest. Zabronione jest podszywanie się. Zabronione jest obrażanie, publikowanie treści nie, które są banowane przez Discord. Nie będę tego czytał. Używanie bindów. Czekaj. Reklamowanie. Zabronione jest reklamowanie serwerów Minecraft i innych stron internetowych. Czyli nie można, nie?
Nie.
Ale to jest nasz regulamin Discorda. Hehe. Jezu, matko, jak się wystraszyłem zombie. Nagle na mnie ten wleciał. Jak na amen wleciał we mnie. Kupię ci różyczkę, może nawet dwie.
Stary, jesteś na live'ie.
Wiem. Ale wiesz, ile osób jest?
Zero.
No właśnie. Nie, jedna.
Kto?
Ja.
Ty.
Mm.
Nie no, udostępniaj to, a nie, jednak nie udostępniaj. Zaraz do klasy wyślesz naszej.
Ej, dobra.
Nie.
Ej, dobra, nie będę aż taki chamski.
Bo jeszcze nie będę takiej chamskiej, wyślę do całej szkoły. <laughs>
No to
Tak by Rudy... I ciekawe, co by Rudy zrobił.
Rudy to by się zesrał.
<laughs> Rudy się płakał.
25. ranga!
Więc myślałem, że 20... A co? Udało się w końcu? To co?
No.
Teraz na 30?
No tak, i potem na 35.
Nie wiem, czy uda ci się na 35, jak ciężko ci jest czasami na 25.
Nieprawda.
Się jeszcze na 25. Ale ona na której masz?
Na 26 chyba.
No to, ale musisz chyba, nie wiem, za 2 lub 3 dni coś takiego będzie nerf tej postaci.
No nie.
Więc musisz wbijać ją.
No, tak to robię.
Tydzień po publikacji tej postaci za darmo, nie za hajs ten. Są zawsze nerfy.
No.
Kupię ci spódniczkę, może nawet dwie.
Co?
Co?
Olek.
Ej, a w sumie...
Spokojnie.
Spódniczka. Znaczy co? Nagle typ wbija.
Ogarnij się, człowieku.
Jestem na live'ie, gdzie 0 osób. Jestem popularny, mam jedną osobę na live'ie.
Takie wbije na ten live twoja mama.
<laughs> Spierda. Znaczy, cześć mamo.
<laughs> Zrozumiałem po fakcie.
<laughs> Nie no. Właśnie. Nie no, nie mogę zobaczyć, czy taka jedna rzecz działa. <clears throat> Tam, czy jest anty. Tam, gdzie my jesteśmy. Jak myślisz?
Nie wiem.
Dobra, idę po kilof im zabiorę jeszcze jeden.
Złodziej.
<laughs> Nawet z kilofa ich okradnę. Nie no, zostawiam im 5 kilofów z wydajnością ten zakita, ale cicho.
Brat okrada majątek. Brat kradnie dorobek życia.
Powiem, że TNT nam zrobili jakąś maszynką i wyszedłem. Tak?
Nie możemy im powiedzieć wprost, że są szmatami i wychodzimy z
Nie, bo jeden to jest przewódca na drugiego teraz najlepszego klubu z tego państwa. Więc za chwilę będę miał dojazd, bo ten bibusiowy ma całe nederytowe.
A.
Wszystko jasne?
No.
Jego team jest cały nederytowy dawny, a on ma tam dużo przyjaciół. Pięć osób całych nederytowych i resztę to diaksy. Więc my w dwójkę sobie damy radę bez, którzy nawet nie mamy diamentowych setów. Kradnę im serce.
Spoko.
A nie da się. Kradnę im zapas zapasów.
Nie wierzę, no.
Co się stało?
Przegrywam.
O, jak mi znaczy,
Przegrywam.
słaby jest, znaczy, jak mi przykro.
No to.
Mamo, kto wyśle mi złotówkę, temu dam 4000 kasy.
KWTP.
Nie, bo nikt nie robi live. Nie no, jak się wypromować na tym? Na anarchii można było swoje live promować. Dobra. <laughs> Zniszczyć im ender skrzynkę, czy nie? Bądź taki chamski.
Mhm.
Dobra, czy mi wyleci w ogóle ta skrzynka? No, oczywiście, że obsydian mi wyleciał. 8. 8 obsydianu z tego mi wyleciało, dzięki. To teraz niszczę im. Nie wezmę trzciny cukrowej, ale im zniszczę.
XD.
Zabarykaduję im całą wodę. Tak, jestem chamski.
No jesteś, czasem jesteś.
Zabieram im serce. <laughs> Nie chciałbyś zobaczyć, jak to wygląda. Wyrzucam z Mufiga i Karo? Wyrzucić? Nie, nie, nie będę taki. No bo im zniszczę klan. Czekaj. Zmień blok serca. Ta funkcja jest tylko dostępna dla rangi TIK. Blok, a blok serca, dobra. Myślę, że ja chciałem położenie. Zmień blok serca, nie? Zaproszenie do państwa, nie. Opłać państwo, nie, dzięki. 7 dni jeszcze. Zmiana typu państwa, nie, nie. Zmiana koloru, nie. Ulepszenia, nie. Zarządzaj grupami, nie. Zarządzaj członkami, nie. Wieżyczki, nie. Ulepszenia mistrza, nie. Skarbiec państwa. Może mają coś tu? Redstone. Jeden redstone tam zostawię. Jedna osoba na live. Cześć, cześć, chcesz dołączyć?
Ogólnie tak im to wszystko zniszczyłem, że zostawiam im tylko 7 craftingów i dwie skrzynki z kilofami i dirt. Nawet wodę im zabieram. Trudno, że żyjemy pod oceanem. Nie ma za łatwo w tym państwie. Na tym serwerze. <laughs> Nie no, byś się popłakał ze śmiechu, jakbyś zobaczył, jak to wygląda wszystko. Nie no, ej, testujemy, czy da się ten, czy da się jedwabnym dotykiem zniszczyć ten spawner, czy nie?
Nie.
Nie ryzykować? Dobra, no to tak. O kur... Dobra, kończymy live'a, pokazałem przypadkowo hasło moje.
Co tam?
Tak. Nie to, tylko to, pa. Nie.